Cześć.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku.
Cześć, jestem Grześ.
Boski nam zniknął z kadru. Michał wziął Opla swojego sąsiada.
Uciekł.
Tak? Sąsiad też czy wujek?
Nie obrażaj.
Sąsiad?
No i to taki dalszy.
No to patrz, tam wszyscy. Ty masz Opla, on ma Opla, Boski ma Opla.
Macie Opla.
Dlatego klub Opla.
A ty też jeździsz Oplem.
<laughs> To ja też mam Astrę dwójkę, no. I Boski, co tutaj Michał ci zlecił, żebyś zrobił sąsiadowi?
Olej.
Olej i termostat. Jeszcze znalazłeś wyciek oleju.
Termostat.
Z czego jest wyciek?
No, ale to... Nie mów głośno!
Auto.
Bo nie. Jesteśmy postawić filtr,
A co się Michał działo z termostatem? Nie dogrzewało auto?
No otwarte było.
Cały czas, tak? Tutaj patrzyłeś, że któreś te termostaty się otwierają dosyć późno, nie?
Znaczy one i tak się chyba 100, 102 chyba.
108 stopni? 102? Jest napisane.
Nie, 105.
A w rzeczywistości 120.
Czekajcie, 105, a ten ma ile?
To ma większy mi stopień.
O, ten ty masz 105. Ale mówiłeś, że w mini miałeś ciekawą przy, przypadek, tak? Z ogrzewaniem z termostatami?
Znaczy nie, no tam jest yy, pierwszy bieg wentylatora się włącza chyba przy 107 dopiero, a drugi bieg przy 114, także raczej wodą tego zalać nie można.
Tak, także pamiętajcie, że płyn to nie tylko płyn, że wam nie zamarznie, ale też ma inne właściwości. Oddawanie temperatury i, i wrzenia.
No inną temperaturę wrzenia na pewno.
Tak. No, boski czyści sąsiadowi.
To nie mój sąsiad.
No ale miała sąsiad to prawie jak twój.
Eee, to prędzej ty do mnie sąsiadem jesteś, a ja, jak on do mnie.
No. Czyli co tam boski zostało?
Lać olej!
Jaki olej będziemy zalewać?
No?
Jaki olej?
Ten sam.
Zdecydowaliście?
Nie, 5W30 chyba z Molygena.
5W30 Liqui Moly Molygen.
Moi likuj.
Bo tutaj też jakaś, jakieś stuki się wydobywały, tak?
Z rozrządu.
Z rozrządu stuki. Rozrząd był wymieniany.
Był wymieniany, nie wiem kiedy.
Kiedyś.
Razem, razem z olejem, tylko zakryjemy, żeby nie było kto go wymieniał.
Ile temu był olej?
A 5W30, no to już wiem jaki był olej, GM-owski. No to nic, nic dziwnego jak on tak wygląda.
A ile jest ten przejechany na... Yy...
Teraz coś ma chyba około 115. Yy, no, no, z tego co tam mówił sąsiad, no to chyba 18 tysięcy jest na oleju zrobione.
E, to long life.
No long life właśnie, no.
Czyli tutaj...
A później, później się dziwią, że coś stuka.
Tak jest. Czyli hydraulika tutaj mogła być już obciążona yy, kiepskiej jakości olejem.
A, wydziwiacie.
Wlejemy świeży olej, odpalimy. Boski tutaj potem zrobi porządek pod maską. Co Boski, nie chce wejść termostat?
Nie, przeszkadzacie mi, przeszkadzacie mi, no.
Czy się wstydzi? To, prze, to, to przepraszamy, no przechodź.
Chodźcie się tam gdzie nie trzeba.
Ty chcesz pracować, a my ci przeszkadzamy.
No, do roboty byście się wzięli, a nie chuligany.
Ale cisza.
E, trafisz sobie?
Cisza, spokój.
Nie.
Zrób tak, żeby Michałowi po drodze nie wywaliło.
No. Żebym na autostradzie nie stanął.
No.
Bez uszczelki założę.
A bez termostatu załóżmy.
Wybiję go ze środka. Nie no, będzie dobrze.
Bę- Będziesz pan zadowolony.
Sprawdzimy. Będziesz pan zadowolony.
To już tutaj nie zdradzamy napraw naprawczych tajników Boskiego.
Nie ma co. To jest.
W tym odcinku to już wszystko.
Mm.
Pozdrawiamy.